1,5% to jest jak jedna cała szklanka i połowa. I to dla mnie bardzo dużo.
Więcej niż jeden, a mniej niż dwa. A dla innych dużo, a dla innych mało.
Podatek to jest jakby podarunek. Na przykład można podarować zabawki,
Podatek to coś, że komuś coś można podać. Jakąś rzecz, zabawkę, plastelinę też można czasami.
bo to sprawia radość innym i nam. I to jest dobre.
Wtedy ktoś jest kulturalny.
ZUS kojarzy mi się z umyłam zęby sama.
ZUS to w skrócie Zosia uśmiechała się. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.